Chciałem gdzieś przekląć.
Nie jest łatwo, i właśnie takie dyski wypadają.
No.
Za takie dyski się dostaje taką broń na przykład.
Siema, ja jestem Black Gaming, jest ze mną dua993. Będziemy nagrywali serię z gry Utopia City.
Utopia,
Jest to...
która jest mało znana i w ogóle, ale jest bardzo fajna gra.
tak.
I polecamy oczywiście z polskim dubbingiem, chociaż my nie mamy, ale jest gitara.
Całkiem fajna właśnie.
No i gramy.
No. Nie musi być polski dubbing.
<laughs>
Chcemy wam po prostu pokazać tę grę, bo jest całkiem ciekawa. Zaczynamy tę nową grę. Chodzi tu ogólnie o to, żeby z różnych miejsc zbierać artefakty, które są tam strzeżone.
Everything was going fine until this experiment got out of hand.
Trzeba różne kody zdobywać i się dostawać do nich.
No.
I one dają różne moce, takie jak teleporty, nieśmiertelność, niewidzialność, no i tak dalej.
For the last 3 years, the population of the Earth has decreased.
Są jeszcze inne.
Może byśmy zrobili też filmik z poradami.
No wiesz, to
Dużo. To piszcie w komentarzach, na przykład jakby ktoś chciał jakieś porady, to możemy zrobić jakiś filmik czy coś w tym stylu.
Hi, my name is Daisy.
wszystko będziemy tu na bieżąco na filmikach wam mówić.
I work for the Department of Anti-Utopia
No.
To jest taka tam...
Affairs. I will lead you through Utopia either personally or by sending voice or
Ona tylko tłumaczy, ale kto by jej tam słuchał oczywiście.
<laughs> Sami jesteśmy mądrzejsi.
text messages to you. Look around and you'll see a green flying object.
Tak, tutaj się wychodzi się z tutorialu i można grać.
Tutorial. Nawet można wódę pić, tylko że jak przesadzimy, to odjeżdżamy.
No, podchodzisz, pijesz, tylko że to tak, o, dobra, po co to robimy? Tutaj telewizorek, o, to można rozdupczyć klawiszem F, oczywiście.
Z wami.
No, tu jest chyba, to jest hotel, nie?
No, jest to tam. Winda się nie da. No, winda jest zepsuta.
O, nie działa winda.
No i oczywiście tabem się włącza wiadomości, które dostajemy na bieżąco.
To. Tak. Winda to będzie, no nieważne.
I takie tam.
Trzeba iść do teleportu. Tak, tutaj takie coś to są teleporty, takie niebieskie, żeby się tu teleportować w różne miejsca.
In each area where you can get from the teleport room by controlling the bridge, you should find an artifact.
O. Tu jest tu nasza taka główna baza, w której robimy wypady na te różne miejsca.
Jest bank,
You need to
Tak.
kasyno i tak to jeszcze.
collect all of them. Only then
Klub taki, tam DJ
No.
you'll be able to reach the mastermind and
tam napikala sobie na tym.
Na gitarze.
fulfill your target mission.
Nie na gitarze, na tej konsolce tam.
You can go to these areas in any sequence,
No.
Można sobie muzyczki zmieniać, ale to jest
but I
Dobra, a tutaj tak
całkiem nieważne.
suggest using
wszystko oczywiście stare
Ona
prearranged bridge
pierdolę.
tam nam głupio tylko tłumaczy, ale to nieważne.
positions.
Nie zwracajcie na mnie uwagi, idziemy po pierwszy artefakt.
I jeśli będziemy mieć wszystkie artefakty, to można nawet wyjść do miasta i ja tam grałem kiedyś tą grę, ale już nie pamiętam zbytnio, co tam było, ale było naprawdę fajne.
Dobra, dobra, dobra.
You've got problems?
No i tak dalej. Może pokaż miasto. Na górę.
Nie gadaj głupot, tylko powiedz co tu się robiło. Bo ja tak sobie bardzo ci nie pamiętam.
Idź tam do tych wind. Po lewej, o tam.
Tutaj?
No, to i na górę trzeba iść. Ta jest zepsuta.
A, no tak.
Nie, ona jest dla personelu i się nie da pewnie.
Nie. Dobra, da się jechać.
Nie da.
O, no dobra. Może się nie da, no nieważne.
<laughs>
Czekaj, to trzeba jechać chyba na drugie piętro, tak? Nie!
Od razu.
Na trzecie najpierw po taki kod zdobyć.
No, na trzecie od razu jedziemy, bo na czwarty się nie da, bo na czwartym jest ten artefakt.
Where did I put my flyer?
Dobra. Jesteśmy już na tym piętrze.
Hey, what the hell are you doing, asshole?
Trzeba tu chyba wejść.
Tutaj, o, tutaj.
Chyba tak.
I tu jest takie laptopiki, to są ich kody.
Tak. W takich laptopach z takim niebieskim ekranem przeważnie jest taki właśnie kod.
No to trzeba kliknąć E, no, o, 2004, no.
Mamy kod 2004.
Idziemy teraz w drugą stronę tam.
Trzeba iść teraz na drugie piętro. To czwarte jest tak jakby zablokowane, tam przetrzymują ten artefakt, który mamy zdobyć.
Hey, let's go party.
Tam jakaś zadyma była. To ta winda zepsuta jest dla personelu. <laughs>
Dobra, <laughs> nieważne.
Na drugie piętro jedziemy.
Z drugiego piętra trzeba się takim szybem windy dostać na czwarte. Inaczej się nie da. I tam u góry jest taki ogólnie zadymacz, ten zabitych tych gości.
I jest naprawdę fajnie.
O takich właśnie typków. No, co się gapisz?
Co, niby ochrona czy policjanci?
No tak, tak to debila są. Oczywiście. Kto by tam się nim przejmował, nie?
No tutaj chyba. Nie, nie z tej strony jest.
Nie, to jest po drugiej stronie.
Po drugiej stronie. Są takie jakieś trochę to takie ciekawe, niby tutaj.
Tak. Tutaj, tutaj.
O, jest tylko właśnie.
Tu trzeba właśnie wpisać ten 2004, co mamy tam tego laptopa. No i 2004 był kod.
No.
Może to nawet jest rok produkcji tej gry, nawet nie wiem.
Ale gra jest naprawdę bardzo fajna.
No zależy jak dla kogo, no. Nam akurat przypadła do gustu i jest całkiem ciekawe.
Tutaj będzie troszkę ciężko skoczyć na tę drabinkę, ale może sobie poradzimy.
Oko.
No. I tutaj już schodzimy już. O kurde.
Fuck. Dobra. To jest to czwarte piętro, to oni...
I tutaj to już trzeba naprawdę uważać, bo zadyma jest taka, że szok.
O, tu już będzie zadyma. Idziemy save robić z każdym razem. O, już mamy takie czerwone u góry.
I jakie... To jest taka buźka, która daje nam różne takie wiadomości.
A.
Jak jest spokojnie, to jest na zielono, a jak cię gonią i chcą zabić, to jest na czerwono.
Tak. No właśnie, i teraz mam na czerwono, więc już wiecie, o co chodzi.
Tutaj od razu broń wyciągnij, tutaj będziemy kampić trochę, bo tutaj kurwysyny będzie sporo.
Będzie sieka. Tak, z początku mamy takie gówniane obrońcy, nie? Się zdobywa za takie diski, które wypadają z tych stałych ochroniarzy.
Nazwijmy to z prawej lewej.
O właśnie, no debila są jeszcze.
I nie tylko
Chciałem gdzieś tu sieknąć.
nie jest łatwo i właśnie takie dyski wypadają.
No to, no.
I za takie dyski się dostaje różne bronie lepsze.
O, przeładowanie to trwa długo całkiem, dlatego można sieknąć. Dobra, mamy dwa diski, to teraz trzeba ich...
Tam idź. I tam.
Tutaj jest trochę nie za bardzo, bo tutaj ich jest sporo. Zobaczmy.
Tam już przechodziliśmy to wiemy.
No my już mniej więcej znamy trochę tę grę. To już wiemy, co mniej więcej robić.
I wiemy, że nie jest łatwo. <laughs> Tutaj nie wejdziesz, bo ten kanał jest zamknięty.
Nie, no to nie jest ogólnie... Nie, to z tej strony właśnie on jest. To właśnie z tej strony on jest otwarty i tu trzeba tym kanałem się dostać.
<clears throat> Trzy takie kanały, to prosto się szło.
Tymi kanałami można się dostać do każdego z tych pokojów, które one tam są zamknięte i zablokowane. Tak, nie ten akurat.
Akurat nie pokój.
Akurat się pomyliłem i akurat jest źle. Idziemy dalej.
To ja najpierw to mi trzeba było wejść do tego badziewnego pokoiku. O, tutaj właśnie trzeba było wejść. Wejść tam, żeby się pokazała taka wiadomość, że tam przy...
Tutaj był Armagedon i ktoś rozwalił kibel.
Sraka.
Ktoś miał zatwardzenie i tutaj, o, widzicie, co zrobił?
No.
No.
Nie, lets nie.
Co on tak zwanowali? O.
O, tego typa trzeba zamknąć i on ma artefakt.
On ma artefakt właśnie, dzięki któremu możemy się teleportować do innego miejsca.
No, jak się kliknie Q.
Q się wciska i teraz wpadamy do tej bazy wypadowej. Mamy pierwszy artefakt.
I jest gitara.
Nie powiem, trudno nie było, ale dlatego, że wczoraj graliśmy i pamiętamy wszystko po kolei.
No.
No. Czyli tak myślałem, to jest właśnie pierwszy odcinek. Tak pomyślałem, że po jednym artefakcie na odcinek to będzie dobrze.
No.
Może ten jest trochę krótki, ale następne zobaczycie, że nawet w dwóch odcinkach może będzie trzeba jeden artefakt zdobywać, bo jest skomplikowana sprawa.
Bo jest trudno.
No i
I po prostu jak się zdobędzie ten artefakt, to nam się otwiera inne miejsca.
tak, potem możemy sobie wybrać.
Aby pierwszy artefakt zdobyć, a później to już możemy wybrać sobie, czy kasyno, czy hotel, czy policja, czy bank.
Tak. No właśnie. Jak się spodobała gra, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie.
I subskrybujcie.
To będą następne odcinki z tego.
I z Minecrafta oczywiście będziemy nagrywać.
Tak. Na moim kanale będą jeszcze serie z Minecrafta single player i multiplayer właśnie z dua993. No i subskrybujcie i